Słuchajcie, no jeszcze taka, jak to u nas wygląda. Pomimo, że to są gołębie z najlepszych gołębi, to my się tym nie podniecamy. Arek nawet nie wie, z czego to jest. Wpisujemy to w notes i to podlega selekcji. Jeżeli gołąb zaniemaga po szczepieniu, no niestety żegnamy się z nim. Jeżeli gołąb przyleciał, spóźnił się z lotu, ma czas na to, żeby do siebie dojść i my nie stosujemy tutaj jakiejś taryfy ulgowej za młotka, że dajemy mu tydzień przerwy, spóźnił się, leci. Podjąć rywalizację lotową, jeżeli się nie zdąży zregenerować, no to trudno, nieważne z jakiego gołębia on jest, po prostu jest ciężka ręka. Zazwyczaj z tych gołębi, tam wszyscy mówią, jak im to mało ginie. My mamy ciężkie warunki, robimy dla młodych. Zazwyczaj zostaje około 60% z tych gołębi, także tłuczemy je niemiłosiernie. Nie ma w ogóle zmiłuj się, tylko najlepsze gołębie mogą zostać. I nieważne, czy one są z piątego, trzeciego, czy z którego lotnika Polski, czy z jakiego super rozpłodowca, muszą iść w każdy lot. Tak samo gołębie roczne muszą podlegać selekcji. W tym roku Arek miał 5 gołębi rocznych powyżej 10 czy 11 konkursów, tak?
Całkiem możliwe.
Tak, było 5 roczniaków powyżej 10 konkursów, czyli widzicie, że u nas, pomimo że my latamy sprint, bo tu możemy zrobić wynik w Polsce, to nie ma zmiłuj się, te gołębie nawet za roczniaka lecą 600, niektóre są wkładane na 700. Także no, te sprintery też sobie chyba radzą na tych 600 i 700, jeżeli latamy czołowo w Polsce, mamy intermistrzostwo, mamy GMP. Także no, to jest kolejna jakaś tam fama o tym, że trzeba mieć, nie wiem, jakiś tam określony typ gołębi. No wiadomo, że są gołębie, jakiś spóźnialski jeszcze przyleciał z tego lotu, są gołębie, które będą latać bardziej czołowo, są gołębie, które latają mniej czołowo, ale no, to trener decyduje, jak my przygotujemy tego gołębia, a nie gołąb ma decydować, że trener ma go wsadzać na 600 czy 700 czy na kategorię A i B, bo to w ogóle jest jakiś obłęd, nie? To my jesteśmy hodowcami, my przygotowujemy swoje gołębie i one mają zasuwać w A, w B, w C i w D i w maratonach. To nie ma w ogóle tutaj jakiejś taryfy ulgowej. No.
A jeżeli mógłbym jeszcze doradzić i ktoś chciałby z tej rady skorzystać, to tylko właśnie takie młode, super odchowane, zdrowe, które przez cały sezon nie dolegają, Nic im nie dolega, nie chorują. Tylko takie młode mają szansę zaistnieć w latach późniejszych. Ten rocznik zdrowy od samego początku do samego końca, który przeleci wszystkie loty młodych, ma szansę u nas istnieć na gołębnikach przez wiele lat i przynosić nam satysfakcję. Natomiast młode, które wydaje nam się, że są zdrowe, albo które cały czas leczymy, albo młode, które nie domagają, z tego nie będzie naprawdę pociechy i wiem, że hodowcy się tylko oszukują, żyją nadzieją, złudną nadzieją. Z takiego czegoś naprawdę nie będzie materiału, który będzie wygrywał. Tylko młode w super zdrowiu, wychowane z super zdrowych gołębi mają szansę funkcjonować przez następne lata i odnosić sukcesy w lotach.
I nie może być takiego czegoś, że po prostu, nie wiem, lecimy 3 loty na młodo, zamykamy klapę, musimy lecieć wszystko od deski do deski. Te gołębie muszą lecieć na każdy trening. Nie ma w ogóle tutaj ryfy ulgowej, bo niektórzy się oszukują, nie wiem, damy na 2 podloty, 3 podloty. No po prostu zimujemy szmelc, no co będziemy się oszukiwać. Loty selekcyjne to są loty u nas te najdłuższe, czyli loty 280-300 km i ten gołąb młody musi myśleć, że on się nie wiezie na ogonie. No i tak samo co możemy doradzić hodowcom. U nas w ogóle treningi wyglądają zupełnie inaczej, jeżeli chodzi o młode. No udowodnione jest to, że tam kilka procent tego stada nawiguje, czyli prowadzi gołębie do domu, reszta to są gołębie koleżeńskie i wiozą się na ogonach. Jeżeli my byśmy trenowali te gołębie w ten sposób, to uczylibyśmy po prostu większość tych gołębi, że mogą się wieźć na ogonie i tyle. No u nas część wywózek wygląda w ten sposób, że po prostu robione są indywidualnie. I każdy gołąb jak wylatuje, to nie ma stada w powietrzu i on musi do domu zbierać się sam. I tutaj Arek jest to po prostu katem, jeżeli chodzi o te treningi. Ale te gołębie wiedzą, że no, muszą liczyć na siebie i żeby zostać w domu, no to muszą same się uczyć nawigacji.
Tak i nie ma innej drogi do sukcesu, jak tylko ostre lotowanie, ostra selekcja, a te najlepsze gołębie zostaną na pewno na gołębniku i będą nam przynosić satysfakcję.
Dokładnie. Tu jeszcze Arek złapał. To jest córka Harnasia. Harnaś czołowa. Harnaś w ogóle no, 2 razy pierwszy konkurs w naszej hodowli. 2 razy robiony na kompletach 11 na 11, 12 na 12. Praktycznie siadał czołowo z każdej pozycji.
No i ta samica będzie musiała udowodnić od samego początku, że zasługuje na miejsce w naszej hodowli. I nikt nie będzie tutaj postrzegał jako córkę Harnasia, super lotnika, czy super z gołębi rozpłodowych, tylko to jest po prostu każdy kolejny numer na naszym w notesie, który może zostać wykreślony i tyle.
Tak.
I ona musi niestety zapracować sobie swoim nazwiskiem, a nie nazwiskiem ojca, nie? Tak.